14. kolejka PKO Bank Polskiej Ekstraklasy i starcie Wisły Płock z Pogonią Szczecin. Goście przystępują do tego meczu podbudowani zwycięstwem w Warszawie, gdzie po dogrywce wyeliminowali z Pucharu Polski Legię Warszawa. 11. minuta gry i to właśnie portowcy ruszają do ataku jako pierwsi. Strzela zza pola karnego Adrian Przyborek, a więc ten piłkarz, który strzelił zwycięskiego gola w Warszawie. Grosicki z rzutu rożnego, jest słupek, piłka wraca pod nogi Grosickiego. Rafał Leszczyński upada w polu karnym i jest gwizdek sędziego. Mamy rzut wolny dla gospodarzy. Dalej w natarciu goście ze Szczecina, Molnar! I tylko słupek, potężna bomba Węgra. Coś nieprawdopodobnego, jak ta piłka nie wpadła do siatki. Cały stadion w tym momencie fetował urodziny Łukasza Sekulskiego, odśpiewując mu gromkie 100 lat, bo dziś napastnik Wisły Płock świętował 35. urodziny. Dziś także Sekulski przedłużył kontrakt z Wisłą Płock do 2027 roku. Ale teraz po raz pierwszy w natarciu gospodarze! Piłka w bramce! 1-0 dla Wisły! Dośrodkowywał Rogej, a potem piłka odbiła się jeszcze od Leo Koutrisa i kompletnie zaskoczyła Cojocaru. No to Pogoń szybko chce odrobić straty i to za sprawą Kamila Grosickiego. Tym razem strzał niecelny, a kapitan Pogoni w czterech ostatnich meczach portowców trafiał do siatki. Końcówka pierwszej części gry, Łukasz Sekulski z szansą na siódmą bramkę w tym sezonie, jego imprezę urodzinową. Psuje jednak Keramitsis, który wybija piłkę sprzed linii bramkowej. Teraz Ulvestad chyba powinien strzelać w tej sytuacji, zawodnik Pogoni. Jednak ogromne zamieszanie w polu karnym, piłka pod nogami Kamila Grosickiego. Strzał Grosika jednak za lekki, by zaskoczyć Leszczyńskiego. Znowu Rogeli kontra Koutris, tym razem uderzał zawodnik Wisły i czujny w bramce gości Cojocaru. A tych, którzy chcą posłuchać o wyczynach innego bramkarza, Frantiszka Placha, zapraszamy na program Ekstraklasa Live we wtorek o 18 na naszym YouTubie. W końcówce pierwszej połowy swoją szansę miał Wiktor Nowak, uderzał niecelnie, a na początku drugiej części gry piłkę z linii bramkowej wybija Marian Hurza.
Pacheco z rzutu wolnego! Co za gol! Dani Pacheco, on był na boisku kilkadziesiąt sekund, dosłownie przed chwilką. Zmienił Tavaresa, prawdziwe wejście smoka, pomocnika Wisły Płock 2-0. Prowadzili już gospodarze, ale Pogoń nie dawała za wygraną. Teraz Smoliński do Kamila Grosickiego. I zablokowany Grosik przez Marcina Kamińskiego. Znowu kapitan Pogoni, dośrodkowanie, ta piłka wybijana, jeszcze Molnar, kapitalnie, fantastycznie interweniuje w tej sytuacji Rafał Leszczyński. Po chwili znów atak przyjezdnych, Przyborek, potężny strzał pomocnika Pogoni i piłka o centymetry mija bramkę Wisły, doliczony czas gry, Molnar! Piłka dzisiaj nie chciała wpaść do siatki Wisły Płock. No to jeszcze jedna próba. Teraz Mukairu i kolejna wyśmienita interwencja Rafała Leszczyńskiego. I ta parada kończy nam to spotkanie. Wisła Płock przerywa znakomitą serię trenera Thomasberga. On przegrał pierwszy mecz po 22 spotkaniach bez porażki. To także jego pierwsza porażka na ławce Pogoni Szczecin. Wisła Płock jest druga w tabeli, ma 4 punkty straty do Górnika Zabrze, portowcy na 13. miejscu z 17 oczkami. Wisła Pogoń 2-0.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.